Aha, 63 metry. I jaką pan chce cenę za to? Aha. A nie ma pana w domu teraz, żeby podjechali sobie zobaczyli? Aha. A ma pan kogoś już, współpracuje pan z jakąś firmą, która panu to, że nie? Nie chce pan? A mam klucz, no ale nie wiem, czy tamten w środku jest ten klucz? Zostawił pan tam, gdzie się umawialiśmy zawsze, gdzie był? No to pewnie tam będzie. No to jak mogę wejść, to no to... Mhm. Tak. No, tam wisi za drzwiami, no nie klucz. No. Dobra. Dobra, dobra. Aha. Dobra. No to jak mogę wpuścić panów, no to ten i pozamykam później. No to dobra. <laughs> No to dobra, no do widzenia. Dziękuję wzajemnie.
Musi pani zawód zmienić, na pośrednika iść nieruchomości. Dobrze pani to załatwia, widzi pani.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wyjdźcie mi stąd.
Chodźmy tu, bo gość filmuje to.
Schowajcie mi się.
Nie, nie, nie.
Mhm. No to tak, powiedział mi, że mogę wpuścić panów i pójdziemy za panem ziemi.
Ile? 390?
390, tam jest 63 metry. Pewnie chyba góra dół na pewno, bo tak tam. Dobra.